Po zaciętej walce w finałowym wyścigu czwórek podwójnych ze sternikiem osada w składzie Dominik Syposz, Kacper Pawłowski, Oskar Lofek i Bruno Męzia ze sternikiem Franciszkiem Eszner Czajkowskim wywalczyła wicemistrzostwo Polski. Prawdziwym bohaterem był Dominik Syposz, który na drugim stopniu podium stanął też w pojedynku z najlepszymi skifistami kraju.
To był na pewno ciężki wyścig, przeciwnicy też byli starsi ode mnie o rok, to też trochę było inaczej, ale to była bardzo dobra walka. Ten mój przeciwnik Maksym odpłynął, odpłynął mi na tysiąc niestety, i, ale próbowałem dać się wszystko i jestem bardzo zadowolony z tego biegu.
A jak ocenia zmagania czwórki podwójnej ze sternikiem?
Wszystkie cztery osady płynęły równo od początku do końca przez te siedem minut, ale i pod koniec nam, nas oczywiście doganiali, ale na, na szczęście dzięki dobremu finiszowi udało nam się. No trochę niesmak pozostaje, że złota nie było.
Pod wrażeniem występu Syposza jest między innymi trenerka klubu.
Bardzo przyszłościowy zawodnik, wart zatrzymania i zwrócenia uwagi na niego, na jego potencjał. On również prowadził czwórkę podwójną ze sternikiem chłopców i pod jego dowództwem w cudownym stylu zdobyli srebrny medal właściwie na finiszowych metrach. Walka tam była bardzo zacięta, byliśmy no, pod ogromnym wrażeniem <laughs> zaciętości tych młodych, młodych chłopaków.
Dużą niespodziankę sprawiły dziewczęta startujące w konkurencji ósemek. Wiktoria Osińska, Oliwia Morawska, Julia Wójcik, Amelia Wójcik, Julia Żyła, Magdalena Wojtowicz, Marcelina Dębska, Julia Frontczak ze sterniczką Eleną Nych wpłynęły na metę na trzeciej pozycji, zostawiając w tyle wioślarskie tuzy tej konkurencji.
Na zakończenie zawodów y, wspaniale się pokazały dziewczęta na ósemce. My te ósemki już y, próbujemy któryś rok szkolić. No, w tym roku okazało się, że konkurencja była bardzo duża. Zdziwiło nas to, no ale okazuje się, że, że chyba w innych klubach, klubach również rodzice wiedzieli, że to jest jedyna szansa na to, żeby dzieci mogły wyjść z domów i trenować, bo było bardzo duża konkurencja tych załóg ósemek na wysokim poziomie było naprawdę sporo. Tym bardziej cieszy fakt, że dziewczętom udało się na trzecim miejscu zdobyć brązowy medal, udało się w tej pozycji, na tej pozycji wpłynąć na metę. Bardzo fajnie, zgranie, równo, no oko cieszyło.
Syposz opowiada też o początkach swojej kariery. Na wioślarstwo był chyba skazany.
Mam dwóch bratów starszych i oni tre-, zaczęli trenować i jakoś to przeszło, że ten najstarszy zaczął trenować, bardzo dużo osiągnął w tym sporcie, potem młodszy też dużo osiągnął i oczywiście musiało przyjść na mnie i ty-, tylko rodzice czekali, żeby mnie wysłać, wysłać na ten sport, bo zawsze był gdzieś u, u nas w rodzinie.
Trenerka klubu przyznaje, że sukcesy to też duża zasługa rodziców.
Nas najbardziej cieszy to, że udało się szkoleniowo przygotować tę grupę wiekową.
No to dzięki trochę wyrazum-, wyrozumiałości rodziców, którzy no w tym czasie pandemii jednak pozwalali dzieciom przychodzić na przystań i do nas tutaj i do klubu, do pomieszczeń, do siłowni i mogliśmy realizować szkolenie.
To posłuchajmy jeszcze, jak rozwija się kariera wioślarska. Kiedy są te największe efekty pracy?
Wioślarstwo jest sportem późnym. Nabór robimy w wieku od no, jedenastego, dwunastego roku życia i to też rozpoczynając od, od zabawy i takiego wszechstronnego usprawnienia. Ten, to szkolenie ukierunkowane, no to rozpoczyna się powiedzmy w wieku szesnastu siedemnastu lat. No i jeżeli prawidłowo i, i, i spokojnie, systematycznie prowadzone jest takie szkolenie, no to już efekty takiego zdrowego, dojrzałego e, zawodnika możemy, możemy widzieć tak jak u Zuzanny Jasińskiej w wieku dziewiętnastu dwudziestu lat.
To wytrwałości, drogie zawodniczki i drodzy zawodnicy. Dodajmy, że w klasyfikacji klubowej żeński klub U K S Milenium uplasował się na szóstym miejscu, a K W Pegaz na pozycji ósmej.